Tam dalej z roku 2010 przypomina 12. zjazd Kaszubów w Pucku. Fontanna i jej otoczenie powstały dzięki pracy wielu osób, kilkunastu instytucji, firm i stowarzyszeń. Nie sposób ich tu wymienić. Szczególnie jednak chcę tu i teraz, muszę podziękować mojemu zastępcy Piotrowi Ciskowskiemu i pani Annie Muza. I tu poproszę o brawa. Fontanna posiada elementy ozdobne w postaci wykonanych w szkle i usadowionych w posadzce elementów wzorów haftu kaszubskiego, podkreślając walory szkoły puckiej. Nie mogło więc zabraknąć Mikołajka Nadmorskiego, sieci, fal czy gwiazdy morskiej. Są też wokół fontanny ławki z sentencjami po kaszubsku. Zamiast cudzysłowia użyliśmy znaków graficznych kaszubskich rybaków, tak zwanych merków. A ponieważ chcemy podkreślić, że jesteśmy na Nordzie, nad morzem, wśród tych sentencji znalazło się i takie, skłaniająca sentencja do refleksji. Kto znaje mòrze, ten wie, co mòże. Folklor kaszubski, nasze tradycje bardzo interesują, wręcz fascynują naszych przyjaciół z miast partnerskich Pucka. Przy każdej możliwej okazji staramy się promować naszą małą ojczyznę wśród ich społeczności. Stąd zaangażowanie Stowarzyszenia Miast Partnerskich Przyjaciele w budowę tej fontanny i obecność naszych partnerów polskich i zagranicznych przy otwarciu fontanny, za co bardzo dziękuję.
Kaszubskim w Pucku. Głównymi celami tej inwestycji jest polepszenie jakości życia oraz atrakcyjności turystycznej miasta poprzez stworzenie unikalnej, ogólnodostępnej przestrzeni publicznej z fontanną. A teraz zapraszam do otwarcia fontanny burmistrz miasta Puck, panią Hannę Pruchniewską, wiceprezesa Stowarzyszenia Miast Partnerskich Przyjaciele, panią Justynę Til, burmistrz miasta partnerskiego Cieszyn, panią Gabrielę Staszkiewicz, burmistrza miasta partnerskiego Stein, pana Kurta Kramera. W imieniu burmistrza otworzenia fontanny dokona pan Andronik Wasile, doradca pana burmistrza z Gura Humorului, oraz starostę powiatu puckiego, pana Jarosława Białka.
Słuchajcie, usuńcie się, bo będzie woda zaraz tryskała, naprawdę. To nie są żarty. To nie są żarty, będzie woda.
Panie Podolak, niech pan uważa.
Zapraszamy, zapraszam.
Proszę Państwa, kontynuujemy przemarsz. Udajemy się w kierunku Puckiej Fary, gdzie za chwilę rozpocznie się uroczysta msza święta. Dziękujemy i do zobaczenia.
Ja lepiej sikam.